Cześć, jestem Marta i naszkicowałam tysiące prac w digitalu, różnymi pędzlami. I faktycznie jest tak, że pewnymi szkicuje się lepiej, a innymi trochę trudniej. Oczywiście dobry artysta wyczaruje świetny szkic nawet pędzlem airbrush, jak robi to Saruka Tepes, czy zwykłym pędzlem hard round bez włączonego nacisku, jak robi to Cynics Design. Ale na początku wielu osobom przesiadka z tradycyjnego ołówka na ten digitalowy wydaje się być niewygodna. To trochę tak, jakby wcisnąć osobie praworęcznej, która umie rysować, nagle ołówek w lewą dłoń. Niby umiejętności nie zniknęły, ale jednak odczucie rysowania jest jakieś takie trochę inne. Trzeba się do tego przyzwyczaić. Dlatego, aby uczynić szkicowanie w digitalu przyjemniejszym, pokażę Ci, jakie pędzle w Kricie dobrze się do tego nadają. W tym wybiorę swój ulubiony pędzel do szkicowania i omówię, dlaczego akurat ten. Zobaczysz też ten pędzel w akcji i porównamy go również z innymi, też obiecującymi. Do przesiadki na Kritę zmusiła mnie awaria Photoshopa. Po aktualizacji Windowsa przestał działać tam nacisk. Zrobiłam podstawowy troubleshooting, który nie zadziałał, więc przesiadłam się na Kritę, dopóki nie rozwiążę tamtego problemu. A w Kricie wszystko działa. Krita to darmowy, open source'owy program graficzny, w którym możesz rysować. Ma wszystko, czego potrzeba do rysowania, zarówno te podstawowe, jak i bardziej zaawansowane funkcje, dlatego jest popularnym wyborem na start. Niestety nie da się zbyt łatwo wgrać w nią pędzli w jednym z najpopularniejszych formatów ABR i to jest minus Krity. Można zastosować pewien workaround, czyli wgrać końcówki, a potem samodzielnie dostosować ten pędzle, tekstury, ale ten sposób jest nieintuicyjny, no i po drodze spotkamy różne bugi.
Ew, what's that?
Jednak da się to zrobić, jeżeli jesteśmy cierpliwi. Cały ten proces wgrywania pędzli, jak i najważniejsze funkcje innych programów omawiam w Digital mART Podstawy Digitalu. Znajdziesz tam też m.in. godzinny bonusowy tutorial o Kricie, w którym omawiam najważniejsze funkcje tego programu. Spójrzmy najpierw na pędzle wbudowane, te domyślne, które znajdziemy, gdy tylko otworzymy program. Te z białym tłem to są moje wgrane pędzle, których nie znajdziesz w Kricie. Na początku, gdy zaczniesz te pędzle sobie testować, to zobaczysz dużo pędzli, które są dosyć basicowe i nie różnią się za bardzo. Są po prostu zwykłą wariacją pędzla hard round. Jednak później robi się trochę ciekawie, bo dochodzą pędzle, które mają teksturę. Chociaż te pędzle sugerowane są jako te, które warto użyć do szkicowania, wydaje mi się, że nie są one aż tak najlepszym wyborem. No może ewentualnie ten pędzel, i to jest taki pierwszy pędzel, który gdzieś tutaj mi się jawi jako ten, który można wykorzystać do szkicowania. I jest to pędzel Pencil 3 Large 4B.
Jego końcówka wygląda w taki sposób, ma on delikatną teksturę. Jeżeli mocniej przyciśniemy, no to dalej jest ona widoczna. Kiedy przyciskamy lekko, no to mamy wrażenie, że trochę ten pędzel jakby nam bardziej sprayuje. Ten kolejny jest trochę moim zdaniem zbyt teksturowy. Jeżeli lubisz takie pędzle, to oczywiście warto sobie go testować. Dla mnie jednak bardzo obiecującym pędzlem, chociaż jeszcze nie tym ulubionym, jest ten pędzel, który jest bardzo podobny do pędzla od Makalabs HB, płatnego pędzla, którego używam często w Photoshopie. Jest to Pencil 5 Tilted, czyli pochylony ołówek 5. Jego końcówka wygląda w taki sposób, czyli jest taka prostokątna i rysuje on tak. Mamy tutaj też ciekawe takie markery, które stopniowo budują nam linię i to już jest coś, co może nam się do tego szkicowania jednak przydać. Więc ten pędzel jest taki naprawdę obiecujący, basicowy. Jego końcówka to jest taki zwykły hard round, trochę przechylony. No i wygląda w taki sposób. Jednak zamiast tego pędzla można zastosować podobny do niego, który nazywa się Bristles for Glaze, glazurujące włosie 4. Świetne są te tłumaczenia, by the way. I to glazurujące włosie 4 ma taką końcówkę i rysuje bardzo podobnie do tego pędzla powyżej, jednak ma w sobie coś jeszcze, taką delikatną, organiczną teksturę i bardzo fajnie wygląda na tych krawędziach, gdzie pędzel zmienia kąt, więc myślę, że jest fajniejszym wyborem niż ten pędzel markerowy. Więc ten sobie zabierzmy i dołóżmy ten Bristles for Glaze. I to są właściwie takie pędzle, które śmiało możemy wykorzystać do szkicowania. Jak widzisz, Krita ma tutaj w sobie bardzo dużo różnych fajnych pędzli teksturowych, więc szczerze mówiąc nie ma aż takiej potrzeby, żeby wgrywać tutaj jakieś pędzle, bo te w zupełności nam wystarczą do rysowania w digitalu, a jeżeli będziemy chcieli, no to zawsze możemy stworzyć swoje na bazie silnika kritowego. Wystarczy wtedy wybrać dowolny pędzel, kliknąć tutaj w tę ikonę ustawień pędzla i mamy tutaj mnóstwo różnych opcji. Możemy wybrać silnik, na bazie którego chcemy stworzyć pędzel, no i tutaj testować obok nasze zmiany. Mamy tutaj też również inne pędzle powstałe na bazie innych silników, na przykład pędzle smużenia z taką niebieską kropelką tutaj na górze, które nam rozmazują to, co mamy pod spodem. Mamy też pędzle, które skupiają się głównie na teksturze.
A także pędzle, które powielają końcówkę na bazie takiej pieczątki i delikatnie ewentualnie zmieniają jej rozmiar czy obrót. My jednak skupimy się na tych pędzlach na bazie końcówki Pixel, ponieważ są one najbardziej podstawowe, najbardziej uniwersalne, no i bez bajerów. Pędzel, którego używam w Photoshopie do szkicowania, ma trójkątną końcówkę i szkicuje w taki sposób. Jednak wcale nie musisz używać go w Kricie, bo z powodzeniem, jak widzisz, znajdziesz tutaj fajne alternatywy. Dlaczego akurat wybrałam te pędzle i czym się sugeruję? Uważam, że dobry pędzel do szkicowania to taki, który buduje dynamiczną linię, czyli umożliwia nam jednym ruchem pędzla generowanie linii cienkich, mniej widocznych, jak i tych bardziej grubszych. A także to przejście od tej jaśniejszej, delikatnej linii do grubszej jest płynne. A także ta linia zmienia nam co chwilę swoją szerokość, dlatego wybrałam tą trójkątną końcówkę, bo ona właśnie pozwoli nam łatwiej tworzyć taką dynamiczną, zmieniającą się linię, niż na przykład taka końcówka hard round. Jest tutaj o wiele mniej dynamizmu tej linii. Poza tym dobry pędzel do szkicowania musi nam dawać możliwość konstruowania dobrych linii szukania, to znaczy takich, które są bardzo delikatne i dopiero na ich bazie powstają te bardziej zdefiniowane. Na przykład ten pędzel, który tutaj wybrałam, czyli ten Large Charcoal, jest moim zdaniem trochę trudniej uzyskać coś takiego, ponieważ gdy przyciskam lekko, już od razu buduje się taka zdecydowana, mocniejsza linia. Więc ten pędzel, no, moim zdaniem jest na trzecim miejscu, jeżeli chodzi o najlepszy pędzel do szkicowania w Kricie. Jednak nie należy go lekceważyć, bo się może spisać na późniejszym etapie szkicowania, czyli nie na tym wstępnym. Oczywiście te parametry można dostosować, ale takie mam odczucie, że szybko dosyć ten pędzel nabiera tej tekstury i trudniej jest zrobić linię szukania. Natomiast w tym pędzlu Bristles Glaze, zobaczmy dla odmiany, mam wrażenie, że właśnie bardzo delikatnie można budować sobie szkic i coraz bardziej wyłania się z przestrzeni ta forma. Bardzo powoli i tak wręcz analogowo mogę dojść do ostatecznego kształtu. To pozwala nam zbudować taką większą trójwymiarowość w szkicowaniu. Zaznaczyć lekkie linie, a potem po nich narysować te, które ostatecznie wybrałam i te, które były pod spodem, wcale w tym nie przeszkadzają, a wręcz dodają właśnie więcej trójwymiarowości temu, co rysujemy.
Podobnie zachowuje się ten pędzel Pencil Tilted i też wydaje się być ciekawą opcją. Trzeba trochę mocniej przycisnąć, jeżeli chcemy zbudować tą taką linię ostateczną. I wydaje mi się, że on dobrze sprawdzi się na takim etapie preszkicu, ale niekoniecznie kończenia tego szkicu. Ale zobaczymy to wszystko w trakcie. Moja hipoteza jest taka, że ten pędzel spisze się zarówno dobrze na etapie preszkicu, jak i szkicu. Ten najlepiej spisze się na etapie preszkicu, a ten szkicu. Chociaż oczywiście mówię tu o swoim workflow pracy i u Ciebie może być to trochę inaczej. Więc przetestujmy sobie te trzy pędzle w akcji. Zacznijmy od tego pierwszego. Ok, więc to był pędzel teoretycznie stworzony do szkicowania. Mam jednak wrażenie, że trudno mi tu uzyskać takie bardzo delikatne linie, bo wtedy one bardzo nikną, ta tekstura się rozrzedza. Nie mogłam budować tych linii trochę jakbym chciała, jednak myślę, że ten pędzel właśnie dobrze się może spisać do takiej ostatecznej wersji szkicu. Jakieś takie delikatne kolorowanie w postaci zaciemnienia niektórych obszarów, no nie do końca ten pędzel się tutaj spisuje w tym, bo tworzy mi za małą teksturę. Nie widać go wtedy, a jeżeli go mocniej przyciskam, no to już jest zbyt mocny. Więc trochę też denerwuje mnie to, że ma dosyć jednolity kształt. Nie ma tego zróżnicowania na linię mniejszą, na linię chudszą i grubszą, więc... No ale tak ten szkic wygląda. Teraz spróbuję narysować coś podobnego, podobny profil, ale kolejnym ołówkiem, czyli tym Pencil 5 Tilted. Zobaczę, jakiej wielkości mniej więcej powinna być głowa, żeby to mi wyszło podobnie.
No i ten pędzel fajnie wygląda na tym etapie preszkicu, ale trudno wydaje mi się byłoby zrobić tutaj czystszy szkic tym pędzlem. Zobaczmy go. Te linie wtedy mniej mi się podobają niż tamtego pędzla, bo nadal jakby wydaje się, że tutaj to jest ten preszkic, te linie szukania bardziej. Te linie nie są takie crispy, nie są takie zdefiniowane, więc... No ale dokończmy też ten szkic. Tym pędzlem łatwiej zaznaczyć takie wszelkie elementy lekkiego zacienienia, na przykład na ustach, czego brakowało mi w tamtym pędzlu. Czyli wzmocnić taką troszkę trójwymiarowość. Więc dlatego <laughs> warto wymieniać pędzle, a nie korzystać tylko z jednego, bo różne pędzle mają fajniejsze właściwości do innych zastosowań. Ok, więc to jest szkic wykonany tym drugim pędzlem. I zobaczmy teraz trzecią wersję dla tego pędzla Bristles. No i ten pędzel bardzo dobrze spisuje się w takim szukaniu linii. Jak widzisz, ja praktycznie nie muszę tu korzystać z gumki, bo wszelkie takie delikatne linie są ładnie budowane, a te, które gdzieś tam były, mogą zostać i one nie przeszkadzają. Więc tak wygląda proces budowania szkicu i zdecydowanie był <laughs> najprzyjemniejszy. Natomiast zobaczmy jeszcze, jak spisze się ten pędzel nie w preszkicu, ale w szkicu. I tutaj wystarczy go delikatnie zmniejszyć, żeby uzyskać bardziej zdecydowane już linie. No i też oczywiście fajnie sprawdza się w takim delikatnym cieniowaniu, nazwijmy to, czy przyciemnianiu szkicu. Delikatnie można maznąć i to ładnie się wszystko ze sobą zlewa z płótnem. Ok, więc porównajmy wszystkie te trzy szkice. Mam świadomość tego, że wyszły one trochę inaczej proporcjonalnie, ale to dlatego, że chciałam każdy z nich narysować od początku.
Więc to były te pędzle i moje hipotezy na temat każdego z nich. Zobaczmy teraz, czy się sprawdziły i jakie są moje odczucia na sam koniec. Więc przyznajmy każdemu z tych pędzli noty w skali od 1 do 10, jeżeli chodzi o preszkic i szkic. W tym pędzlu, jeżeli chodzi o preszkic, nie było mi zbyt wygodnie rysować, więc dałabym takie 5, bo powstaje fajna tekstura, ale pędzel nie jest zbyt dynamiczny. Tutaj, jeżeli chodzi o preszkic, to rysowało się bardzo wygodnie, więc dałabym 8, 9. Natomiast uważam, że jednak mimo wszystko w preszkicu najlepiej radzi sobie, przynajmniej dla mnie, ten pędzel, bo łatwo można nim wykonać jakieś nawet czasami delikatne zakolorowania. No i też ma taki najwygodniejszy dla mnie kształt. Jeżeli jednak chodzi o szkic, czyli to, co powstaje ostatecznie, to ten pędzel zdecydowanie mi się podoba. Może faktycznie ta linia nie jest zbyt dynamiczna, ale tekstura jest bardzo ładna, więc dałabym tutaj 8, 9. Jeżeli chodzi o szkic tutaj, to jednak ostateczna wersja, taka finalna, gdzie chcemy zrobić czysty szkic, no nie jest to złe, daje to efekt tradycyjny. Dałabym jednak 7, bo wolę jednak mieć kontrolę nad tym, żeby te linie były łatwiej zaczerniane, a nie dalej takie delikatne i eteryczne. A tutaj tym pędzlem trudno jest to uzyskać, bo to, co się sprawdza w preszkicu, no niekoniecznie już się sprawdza na dalszym etapie szkicowania. Natomiast tutaj ostateczny szkic wychodzi bardzo ładnie, jeżeli chodzi o budowanie linii, jej dynamikę, jednak trochę brakuje tekstury. Jeżeli jednak mamy później ochotę rozwijać dalej ten rysunek i nie wykorzystywać tego szkicu, no to zupełnie nie ma to znaczenia. Dlatego daję tutaj też 9, dlatego że po prostu odejmuję jeden punkt za brak tej tekstury, która tutaj nastukała punkty tej wersji. Więc sumując te liczby, wychodzi na to, że ten pędzel jest moim ulubionym, bo jest najbardziej uniwersalny do każdego z etapów szkicu. I myślę, że nawet fajnie sprawdziłby się w samym linearcie. Mam nadzieję, że dzięki temu tutorialowi trochę poznałaś lepiej pędzle w Kricie. No i przede wszystkim inspirując się tym, co tutaj pokazywałam, sama wybrałaś dla siebie ten ulubiony pędzel do szkicowania.